Yo, cześć, siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie, jak rozłożyć sto złotych podczas promocji na Paryż. Powiem, jak ja to widzę i jak w najbezpieczniejszy sposób to zrobić moim zdaniem. E, dużo pytań pada na ten temat, e, czy to w kwotach pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, czy właśnie stu złotych. sto chyba jest chyba taką najczęstszą, najpopularniejszą, więc sobie dzisiaj to omówimy. Zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie i tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus i dostajecie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent, także naprawdę was, e, zachęcam do korzystania ze strony. Dodatkowo masa skinów, zobaczcie, jakie crafty w ogóle tutaj leżą. No co prawda to jest akurat na Dragon Lore, e, ale, e, Unscratched, e, DreamHack dwa tysiące czternaście Holo, także naprawdę fajne crafty można znaleźć, link macie w opisie. My przechodzimy sobie do filmu i ja pozwolę sobie niestandardowo odpalić notatnik w tym odcinku, e, bo będziemy pisać, czyli tak, kwota sto złotych, e, i musimy sobie ją teraz rozłożyć. Więc zakładamy, że wychodzi promocja, wszystko tanieje, wiadomo, więc kalkulator jeszcze odpalimy. E, I teraz tak, rozkładamy sobie, mm, naszą kwotę stu złotych. Od razu mówię, że to będzie rozło-, rozłożone w sposób taki, e, żeby ryzyko inwestycyjne, e, jak najbardziej było zmniejszone, żeby jak najbardziej zniwelować jakiekolwiek ryzyko inwestycyjne, e, bo wiem, że ludzie, którzy inwestują sto złotych, często boją się inwestować, bo jest to powiedzmy ich pierwsza inwestycja albo druga, a najważniejsze w inwestowaniu jest psychika i mentalność, więc, e, trzeba przełamać tą barierę, tą taką mentalność, że my się ba-, boimy zainwestować, bo to jest inwestycja. Teoretycznie to jest coś, co nam się zwróci, e, ale w wypadku, gdy nawet nam się nie zwróci, to myślę, że w najgorszym wypadku wyjdziemy na lekki minus, e, lub na zero. Także tutaj bez obaw, tak jak mówię, staram się zrobić to w jak najbardziej logiczny, e, i najmniej ryzykowny sposób. Dlatego siedemdziesiąt pięć złotych wkładamy w kapsułki. E, siedemdziesiąt pięć złotych wkładamy w same kapsułki, zaraz sobie wszystko wytłumaczymy dlaczego. E, siedemdziesiąt pięć podzielić na, mm, jeden jeden, e, to wszystko zależy od kursu dolara, dolara. Wiem, że on teraz pospadał, bo, e, jest jakby ten, e, dług państwowy przekładany z prezydenta na prezydenta, więc dolar mocno stracił. E, nie wiem, jak trzyma się teraz. sześćdziesiąt osiem kapsułek około. E, oj, nie chciałem tak zrobić, więc możemy sobie napisać, że to jest sześćdziesiąt osiem sztuk. E, zróbmy tak i to są kapsułki. Co do wyboru kapsułek, e, no to ja tutaj już robiłem film, e, ale powtórzę to może jeszcze w tym filmie. E, kandydaci wydają się najsensowniejsi, jeżeli chodzi o same naklejki, ale tak jak widzicie, jest supply'owo ich dużo. E, więc z dwóch pozostałych, mm, jednak bardziej do mnie przemawiają legendy. E, dlatego, że są w nich mocne drużyny, ludzie chcą widzieć te drużyny, chcą mieć je nalepione na różnych skinach. E, a jeżeli chodzi o pretendentów, no to tutaj Pain zasługuje na wyróżnienie, e, Apex jest ok, good luck, e, tfu, o Jezu, jaki <laughs> good luck, no good luck to z inwestycją wam życzę powodzenia, e, Gamer Legion i G dwa spoko, no i Monte to już w zależności jak tam kto woli. E, no, e, także ja bym, je-, jeśli miałbym być szczery, to mm, pod względem samych naklejek w środku kandydaci, ale widzę, że dużo osób nie inwestuje, więc tutaj poczekamy do promocji, e, a tak to legendy. Dobra. I teraz przechodzimy sobie do pozostałych dwudziestu pięciu złotych, które nam jeszcze zostały i je wkładamy w papier. Wkładamy je w papierowe naklejki. Dlaczego nie wkładamy ich w hologramowe naklejki? Dlatego, że dwadzieścia pięć złotych to jest za mały budżet, żeby bawić się w naklejki holo, e, a dwadzieścia pięć złotych to jest idealny budżet, żeby pobawić się w jakieś papiery. E, ja już to mówiłem w którymś odcinku, ale powtórzę się jeszcze raz. E, generalnie naklejki papierowe i naklejki hologramowe, dwa typy tych naklejek robią największe procentówki podczas, e, no, po majorach, podczas majorów, więc, y, to nawet widać na wykresach, czy chociażby różnych median z danego dnia. E, Goldy też robią spore procentówki, ale goldy są, goldy nie są liquid, to są pojedyncze gdzieś tam sprzedaże, więc na to bym nie liczył, a jeżeli papier podrośnie, no to będziemy mogli go zinstaselować, więc pod takim względem też nad tym myślałem. E, no i jeżeli chodzi o papier, to tutaj polecałbym jakieś pewniaczki, czyli MOUZ, FaZe, e, Complexity, może Fnatic, e, Furia i w sumie to są takie cztery, myślę, drużyny, które najbardziej zasługują na uwagę, czy pięć chyba wymieniłem, e, więc pięć. E, no i tak to się prezentuje, mam nadzieję, że mniej więcej mnie zrozumieliście. To jest takie najbardziej, chy-, chyba n-, na-, najbardziej bezpieczne, co możecie zrobić, jeżeli chodzi o inwestycje stu złotych. E, dlatego, że jeżeli kapsułki zrobią wam nawet dwieście procent, przypuśćmy, e, to wychodzicie sto pięćdziesiąt złotych, e, czyli już macie połowę jakby swojej kwoty, e, zarobionej, e, a jeszcze przy okazji może papiery zrobią jakoś fajne procentówki, a papiery lubią sobie zrobić na przykład po sześćset procent. E, więc no w tym wypadku dwadzieścia pięć razy sześć, oczywiście odjąć podatek, ale już nie będę tego liczył, no to jest naprawdę spory profit, także, e, no generalnie jeżeli ktoś nie ma pomysłu, to stosowałbym się do tego. I to w sumie tyle, e, trzymajcie się i yo!